O uzależnieniach, których nie zauważamy. Czasami człowiek szczerze uważa, że ktoś obok spędza zbyt dużo czasu z telefonem lub z komputerem. Warto jednak pamiętać, że uzależnienie nie dotyczy samego przedmiotu, lecz tego, po co i w jaki sposób z niego korzystamy. Dla jednej osoby telefon to narzędzie pracy, komunikacji, nauki i rozwoju. Dla innej telewizor to codzienny towarzysz, bez którego trudno zasnąć lub zjeść posiłek. Często widzimy drzazgę w cudzym oku, nie dostrzegając belki we własnym. To, co stało się częścią naszej rutyny, wydaje się naturalne i nieszkodliwe, a cudzy nawyk od razu rzuca się w oczy. Warto pamiętać, że każdy ma swój sposób bycia w kontakcie ze światem. I może zanim ocenimy, lepiej po prostu zapytać, co dany ekran daje tej osobie. Odpoczynek, dochód czy inspirację. Wtedy łatwo zauważyć, że nie wszystkie uzależnienia są takie same. Źródło zdrowia.